Jakie hity mają?
Ja to nagrywam spokojnie.
Ty, nie wiem skąd leżałem, kurwa. Jestem koło ciebie.
Skill nie mam. Musiał paść.
A to szmata weszła za tą. Za bramę.
Patrz za... Ona za bramę wchodzi.
Ale oni zasad nie mają, to wiesz.
Co oni wyprawiają?
Dobra, to my też będziemy wchodzić, spoko.
To chodźcie, wbijamy.
Trzeba w nich wpaść i po prostu rozjechać.
Bufuj nie!
No co? Bijemy ich czy co?
Bufaj.
No napierdalamy!
No to na co czekacie?
Ja bufów nie mam, bufów nie mam.
Ja też nie.
Ciepnij mi bufy.
No ale sami
Ja też
Fajnie, dzięki, kurwa.
nie wbijajcie, jeśli wbijamy, to wszyscy.
Rzucasz te bufy, czasu nie ma.
Ha, dwadzieścia k z szarży, kurwa.
Biegnę. Przewalę tam. Pik.
A, spierdalam, kurwa.
No i bardzo dobrze, panowie, odrabiamy.
No.
Nie rozpraszajmy się, bo to będzie lipa.
szesnaście ka szmata. Odlota
Myślałem, że on tam biegnie, nie za nim.
Wow, jedenaście.
Ktoś tu ma ninja haka u nich.
No.
To jest pewne.
Hitów
Pójdź ninja hakiem.
Ale wygrywamy.
No, dużo, dużej przewagi nie ma, także się zbytnio nie podniecaj.
No, ale
Dobra, ale
spokojnie, kurwa, do, do, dobrzy są, nie, nie ma co tu.
H siedemnaście. Kurde.
No oni są lepsi od tamtych chyba.
No,
No na pewno. Ale ogarnijcie to, że ta, też nas jest mniej, nie?
Na przykład.
Tam na, na tamtej wojnie było nas trzech mniej.
Jednego.
Dobra, wygrywamy, spokojnie. Jak to będzie czwarta wojna?
Nie ma Tarzan to bucha.
To
Wjebali gościa, kurwa, na śniadanie.
Dobra, dawać do nich, kurwa, ja im rozproszę
Tarzan, leć po pomoc, jej na krycie wbijaj.
Nie ma zasad.
Dawaj, wbijamy tam.
Dobra, lecimy na partyzanta.
Nie, nie,
A jak dostali wszyscy tam rozpro.
Właśnie nie, nie mogę mieć buffów, bo nie widzą.
Dawajcie, wbijamy. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, tak to nakrycie jak się wbije, to... To, że nie mam nakrycia na P.
Ta szamanka coś za dużo bije.
No tak trochę. Dobra, a wy na co tu czekacie, kurwa? Na
Ej, nie! Nie róbcie błędów! Cofajcie się, cofajcie się!
Ale mnie wciśli, chłopie, ty!
Dlatego mówię wracaj.
Moje genitalia!
Ale ścisnęli.
Dobra, dwadzieścia dziewięć dwadzieścia siedem, kurwa, wyrównanie trochę.
Ale mnie wjebali, no!
Wiecie, że to jest wyrównana wojna?
Właśnie widzę i się boję. Jeden błąd i możemy wtopić.
Legolas.
Nie wbijajcie się tam. Ej, bufy.
Ale oni sami błędy popełniają.
Bufy. Bufy, no nie mogę pomóc.
Dawno przestałem marzyć o bufie. One to dawaj bufa.
No wrzuć.
Młody szczery, kurwa.
Ej, no wróćcie tu.
Chodźcie, wracajcie.
Dobra, chodźcie tam.
Wróćcie, wróćcie, wróćcie. O, dawaj to to bufa, szybko.
Ja tylko podchodzę, skill i powrót i biegam do...
Ja też.
Skill, powrót i...
ja też
Ja też.
Ten ninja w tej stance takiej słabej,
Jaka szmata.
Ty, co ona tak rzuca?
on ma ninja haka.
Cicho.
I ona się wbija na spota szmata.
Dobra, wygramy to.
Jakie ma apsy ta szamanka.
Wjebali mnie znowu, kurwa!
Wjebali cię na środek.
Co za...
Patrz, co tam Mejko robi.
Skurwiel.
Co ona nie pada w ogóle, ej?
Ty, no zobaczcie, jaka ona jest dobra. Weźcie tego Legolasa, to w ogóle dostaje po dziesięć ka z hitu.
Ale robią
No leży.
Jak ną rzuca.
czterdzieści siedem trzydzieści osiem.
Dobrze,
Dla nas?
Ale oni piededy zali.
wygrana będzie chyba.
No ale zobaczcie, jak oni tutaj podchodzą, przecież o, to było pewne, że nie mają szans
<laughs> Chyba, kurwa.
Dobra, jedenaście ka dostała z palca szamanka, kurwa, śmieszne.
teraz.
Gdzie tą szamanicę?
Kurwa.
Co to się działo tutaj?
No ja nie mam aury, kurwa, to nawet nie mam czym bić.
Ja ino skilla walę i spierdalam.
To samo robię.
Ej, pomocy, bo ja tu jestem sam na czterech.
No to koni spierdalaj.
Nie macie po bufie, zabili, zabili mnie.
Dawaj do bramy, oni takie głupie dedy robią.
No właśnie widzę, takie głupie błędy popełniają.
No to nie
Po, na pojedynczą grupę wchodzą.
Ale oni w sumie nie są tacy głupi. Bo podchodzą do bramy, mają większość woi, nie, to każdy weźmie nam wirka. Coś nam jednak zabiorą, nie?
Żebyście, wiesz, nie, nie możemy tutaj błędów popełnić jak oni.
No. Ale z Navi
Ja w
Za dwoje się.
wygramy.
swoich, kurwa, napierdalam.
Jak my z, z Navi wygramy.
Mój, mój, kurwa, mój, bo mnie wkurwia. Dobra, leży.
Z Navi? Co ty, nie, nie mamy szans tamtymi. Tamtymi, co mają fulę, tymi flowersami, czy jak oni tam są.
Spierdalam.
Pierdolłem się znowu na glebę.
A, ale ona... Ej, nie, ta sz-, y, ninja u nich mają ninja haka, to jest więcej niż stary ten.
Ja pierdolę, ja, ja, <laughs> ty, ja E Q mam ubrany na dwurękę, kurwa, idę tam. Moment się przebiorę.
<laughs> No.
Ja jedno.
Wszyscy w tą myjku się wpakujmy, bo...
Jakie ono ma...
No i padłem.
Dobra, teraz już chuj. Teraz mają pozamiatane.
Wreszcie padłem.
Tak, żebyśmy doszli... Żebyśmy doszli do siedemdziesięciu, to mamy wygraną.
Już jest, już jest osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. osiemdziesiąt już, wow.
Kurwa.
Daj mi buffa, bo ja w ogóle nie mam skillu już.
O ty, ale ma na mnie ups, frajer.
Co ten G M pisał, kurwa? Uważnie, uważać, kurwa.
Kurwa, pa jak zapierdalam ty.
Dobra, ja nie wchodzę, bo ja muszę czekać na skilla teraz.
dziesięć ka dostał jebany.
Stop wojna!
Co G, G M?
Stop wojna! Wróć, wróć, wróć!
No, coś G M pisał, że,
Wróćcie wszyscy.
Jak my już wygrywamy?
żeby uważać.
Dawaj to neto mi bufa, ja chcę być
Chodźcie tu, chodźcie tu,
Ale na co uważać?
pierwszy. To neto daj bufa.
chodźcie tu.
Ła,
Na co uważać?
Nie bijcie na razie.
jestem pierwszy.
G M coś pisał, kurwa.
Ale gdzie?
No, nie widziałeś, kurwa? Żeby u-, uważać, kurwa.
Ale co, tu na wojnie czy na czacie?
No na czacie pisał.
Na co uważać?
Rzuć bufa.
Czekaj, zaraz ci powiem, co on napisał.
No właśnie, bo dobrze by było. Buf, gdzie ty jesteś?
Ej,
Dobra, proszę teraz
No w bramie.
wbijają się!
wszyscy uważnie posłuchać, G M napisał.
Ej, wbijają się!
O, dobra, dobra. To trze- trzeba czytać. O! Musieliśmy na serwer...
Włamanie do bazy danych było.
Nie słychać cię.
Włamanie do bazy danych było.
O, ninja dostała dziesięć k, nie?
Oni chcą rewanż.
To stracą graczy.
Nie ma rewanżu.
Oni...
Ej, nie ma rewanżu. Nie ma.
Tak byśmy to wygrali, tak.
Wygraliśmy, ale straci ten rewanż.
Dobra,
Dobra,
Dlaczego stracę rewanż?
już to wygrali.
Dobrze właśnie będzie.
Wygrana. Ej, zaraz piszemy...
Dobra,
Ej, zaraz jak przeniesiemy, to piszemy znowu.
Ej, czemu ja mam agresywny? Kto mi to powie?
Miał rycerski. Nie.
Ej,
Ej, czemu mam agresywny?
Ciekawe to
ej, słuchajcie.